Ach, po wspaniałym poprzednim meczu w poprzednim odcinku. Czas umrzeć po raz kolejny. <laughs> Siemaneczko, z tej strony Buzz. Z nami jest Arianka,
Jestem.
Malinowy
Yo.
i Jimmy, którego może nie wypierdoli.
Siemanko.
<laughs> A może wypierdoli. Miejmy nadzieję, że nie.
A może wypierdoli, no.
Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, ja też klikam ready. A, no nie wspomniałem, robię adepta Felixem. Więc no zobaczymy.
No.
No ostatnio się tak średnio wyszło. No ale wyjdzie jak wyjdzie.
<laughs> To przez tego twojego adepta może.
<laughs>
Wyczuł adepta i mówi, a zabiję wszystkie.
To może być, może być. <laughs> To tak jak morderca robi adepta i się wtedy zawsze tak, a kurwa, niech nie zrobi.
<clears throat>
<laughs> Już znowu kopalnia.
O Boże. Znowu ta mapa.
No to i znowu pewnie Myers. I znowu umrzemy.
Nie.
I znowu ten sam.
O Boże, ja mam traumę z tą mapą związaną.
Zajmij go znowu tak fajnie jak tego poprzedniego. Będzie gitara.
Wesker?
O Boże, no.
Chyba?
Ta.
I do nas idzie. O Jezus, kurwa, możesz się odpierdolić, cymbale jebany ode mnie.
<laughs>
Nie zesraj się, kurwa. Aha, uhu, u. Jezus, i to jest pewnie zaś ten sam, bo ma ten skin z tego. Stars. Stars! Jakby to powiedział Nemesis.
Myślisz, że to ten sam?
Nie wiem, czy to ten sam. Wiem, że wiszę.
I Hagi Plagi oczywiście ma.
No to może być ten sam.
Ale
Nie, nie ma hide and seek.
A, i tego nie ma też.
OP to jest.
I jak to się nazywa?
Dawaj, kończymy to, kurwa.
Jezu, on tu przyjedzie.
Igraszki.
No jak mnie z okna wziął? No i gibkę u mnie wykorzystał. Wykorzystał moją gibkę.
A dobra. Nie, bo się zastanawiałem, czy może by tego gena nie do...
Nie, please.
Nie biegnij tu.
Ja biegnę gdzieś.
Niedobrze, że mamy dwa geny po tej samej stronie zrobione.
No, to zazwyczaj tak wygląda. Na początku.
Nie, spokojnie.
A jeszcze mogę dokończyć skrzynkę. A ja mogę regenerować skrzynki.
No.
Możesz, możesz.
Wyjść do szafy.
O, ty...
Kończymy tego gena.
On ma czerwone oczy.
Jest zły.
To znaczy, że ćpał.
<laughs> Możliwe.
Nafurany jest i lata właśnie tak. Zadanko zrobione. Idzie tu.
<clears throat> Rebeka jak się chowa.
Idzie do szaka. W stronę szaka.
A ja słyszę cały czas terror i...
Idzie do...
Rybera!
Oczywiście mnie widział! Spierdalaj ode mnie.
A jak on mnie walnął?
Skrzynka naprawiona.
No bo mnie uderzył.
O Jezus. No dobra, ale mnie też uderzył.
O! Ty też byłeś w szafie.
Nie, dopiero teraz skoczyłem.
A. Ja tam siedziałem w szafie.
Widział mnie.
O.
Nie, jednak nie.
No i przebiegł koło mnie, no kuźwa, co za BuzzAlt. <laughs>
Kto, ja?
No tak.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Tu widzisz, tu przy to, kuźwa.
Widzę, ale morderca tam gdzieś jest.
No to, ale pomacaj.
No to czekaj.
No i gdzie ty poszedłeś?
Już. Gdzie ty jesteś?
Byłem za oknem, przepraszam bardzo.
No nie znowu.
Byłem za oknem.
Aha. No ja też już byłem kuźwa za oknem i mnie wyciągnął gibką, wykorzystał.
A co, wyciągnął cię z okna?
No tak, tak się...
O, standard.
Tak Twister działa.
Dobra, ja się zajmę.
Czemu on tu idzie?
Jezu, BuzzAlt, ja jestem powolny, ja nie mogę uciekać przed nim.
Może pójdzie za mną. Ale ja nie mogę przed nim uciekać, bo ja nie umiem. <laughs>
Chyba kręci ktoś geny, bo ja nie wiem, co wy robicie przez ten czas.
<laughs> Boże, poszedł.
Ja zebrałem dwa zaproszenia, wyleczyłem Ariankę, zrobiłem gena z malinowym.
No i idę genka robić.
No ja pierdoczę.
No ja też teraz właśnie. Zregenerowałem skrzynkę.
No i on ma mnie na raz. No nie.
Trzeba było się odsprejować, a nie.
No kuźwa, próbowałem, ale on
O!
<laughs>
biegał koło mnie. Nawet skrzynkę otworzyłem.
Matko boska. Co za...
Mam wrażenie, że on ma kurwa barbę jebaną.
I się zamknęła. Ja mam wrażenie, że on ma kuźwa perk widzenia Arianki, kuźwa, z daleka.
Hop.
Ja mam wrażenie, że on ma...
Idę na drugą stronę, towarzyszu.
Jak ona szeroko buzię otwiera.
Kurde, on się wraca! Co za gość?
Gdzie się wraca?
Bo ja się wróciłem do tego gena.
Ja się muszę zesprejować, kuźwa.
No a ja, dobra, ta.
Paproci.
Gdzie idzie no?
Jasne.
O.
Mhm.
No i on mnie już kuźwa widzi, no jak on mnie widzi, no on ma widzę.
No ma barbę, mówię ci.
On mnie widzi.
Barbę ma żywcem, bo chodzi prosto po powieszeniu.
Dobra, ja mam dość kuźwa tej gry już.
A. No.
Dlaczego oni mnie tunelują?
Jak cię tunelują, jak ja teraz wisiałem?
No kuźwa w kółko mnie tuneluje.
On tu idzie.
Mhm.
Nie no, bo idealnie wie, gdzie jesteś.
Klasa.
Werba.
No barba na 1000%. Oj, tego adepta to będzie chyba ciężko zrobić.
No i chuj.
Dobra. Chowałem się do szafy, nie powinien mnie widzieć. Ej!
Jimmy, uciekaj!
Gdzie on kurwa jest?
<laughs> No kurwa.
Kurwa! Jak ty kurwa chodzisz? Ty kurwa...
Co on zrobił?
No kuźwa stoi, a ten za nim biegnie.
No kurwa, gdzie za nim, jak on tu kurwa drąża to jakoś...
<laughs>
A kurwa, nie chce mi się grać tego meczu. Pierdolę. Pierdolę, poddaję się.
Nie no.
Nie no, pierdolę, to już mi się nie chce. Go next.
<laughs>
Kurwa mać, no. No ten chłop jest jakiś pojebany, ty.
A ty, Jimmy, grasz na słuchawkach, czy na czym?
No oczywiście, że gram na słuchawkach.
No tego nie słyszałem, że idzie.
Kurwa, ja go w ogóle nie słyszałem.
Poszedł w stronę... Aha, bo ty się poddałeś.
Ja pierdolę.
Co to mi się świeci tak? Aha, to są te spraye, kurde.
Puszka moja. Nie zdążyłem się posprejować nawet chyba.
No kurwa, co?
<laughs> Nie, to jest żenujące.
<laughs>
O ja...
Kurwa, jak ten Wesker to męczy po prostu.
No jest upierdliwe, to prawda.
Jakby kurwa nie mogli usunąć tą postać, kurwa, no przysięgam.
Albo naprawić, no.
Ja jebę.
Dać mu jednego dasha na przykład. <laughs>
No nie, jak on tu przyjdzie, to co chyba ja robi ktoś.
Ja ci się poddaję, stary.
No spoko, spoko, tylko ja w szafie byłem, bo ta barba nie chwyciła.
Dalej jest.
Kurwa, znowu mnie wyjebało z gry, ty, ja nie wiem serio co się dzieje, ale...
Dobra, ja może w tej szafce posiedzę, póki nie ten.
Znowu mi grę wyłączyło.
Ale wywala ci jakiś błąd na tym, na DBD i ci dopiero wywala, czy po prostu z dupy?
Po prostu wywala z dupy. Zaczyna mnie to troszkę irytować.
A może zrób spójność plików?
A, bo ja zrobię kurwa tego. Formata i tyle. Wypierdolę to wszystko.
Spójność najpierw zrób.
Kurwa!
Dobra, chuj.
Chłop się nazywa Koperek 131.
Kurwa i grał Weskerem.
Chuj ci w dupę, koperek.
No +1.
Już tu idzie.
Kurwa. Grać Weskerem to trzeba mieć, kurwa, nie wiem, krzywe nogi jak sra.
Nawet nie wiem skąd.
<laughs> Co ty gada?
Co ty mówisz w ogóle?
No kurwa, no.
Aha!
Czy jesionka?
Ty, wiecie co, pany? Ja szybko zresetuję tego.
Robiłem wokół drzewa. <laughs>
Zresetuję szybko kompa.
Dobra. <laughs>
Koperek, koperek, ty chuju. Ale potem to był przecież zablokowany, naprawiali tego Wayskasa i chuja. Dalej odwala manianę.
Ma nazwę Cooper, a nie Cooper.
Tak? Nie wiem, wyszedłem od razu do lobby to.
<laughs>
Kuper, kuper, ty chuju. <laughs> Niech będzie. Dla mnie bez różnicy. <laughs> Dobra, no może następny pójdzie lepiej.
No.
Ten, drzwi ciężko trzeba.
Na mapie powinien być jeden totem, jeden kamień i tylko jeden hak.
No.
Tak.
Nic więcej.
I zero generatorów, tylko bramę trzeba otworzyć. To by było <laughs> dopiero zabawa. Dobra, chłopak.
<gasps> Co to było? A nie, dobra, to człowiek.
Ja. To ja.
Nie, to jest kuźwa malinowy.
Nie. To kogoś tam, ktoś tam mnie minął, poszedł do głównego. Jezus, chłopaki, panowie, ja muszę uciec.
No to uciekaj.
Jak to coś wejdzie przed do... O chuj.
Co jest?
Right.
Niewidzialny zaś jest.
Zaś.
Widzisz, królika też goni.
No ja pier... Ale to nie znaczy, że będzie tunelował. Nie goni mnie chyba.
No bo kurwa jest u mnie.
<laughs> O, u mnie też.
Boże, królik mi pomógł. Idę do głównego. Proszę tam nie wchodzić. Z kolegą.
No ja tam już dwa razy byłem i dwa razy wychodziłem.
Jezu, wydupiłem.
Jezus!
<laughs>
Co jest, kurwa?
To tylko w Right Star, spokojnie.
Ale przecież on mi się... On na witce mi się... Co to było? Jakiś kurwa zwiech. O Jezus, ominął.
BuzzAlt!
O Boże, Jolta ma.
Miałeś tu gdzie przychodzić.
Ej, co on odjebał w ogóle? Jakieś zwiechy kurwa w ogóle są. Przynajmniej ja mam.
<laughs> Ale kuźwa, rykłeś.
Przecież go nie było, ale on nie pojawił się, nie na zasadzie, że się pojawił, tylko on nagle jakby się zrespił mi za plecami i mnie czasnął. Od razu na witce.
O fuck.
No idzie, a to żeś zrobił. Czemu się przez siebie przenikaliśmy? Idzie za mną, super.
Czemu nie?
Venom ktoś mu przytankuj.
Spierdalaj, szmato.
Arianka, Venom mu przytankuj.
<laughs> No idę.
Gipka! Nie działa.
<laughs> Gipka, nie działa.
No jak ja mam go przytankować, jak on ucieka, <laughs> kuźwa.
Aha, super.
No zdejmowanie przy killerze to też nie jest dobry pomysł.
No ja nie wiedziałem, że on jest.
No, jak odszedł na 3 metry obok. No przecież on mnie sekundę wcześniej powiesił.
Nie.
Omar zrobić adepta, ziomeczki.
No, to już nie zrobię. A w ogóle ma igraszkę.
W mainie zrobiony.
Wszedł?
Dobra, dacie radę tam we dwóch.
No, chyba tak, chyba że gdzieś kampi, ale nie widzę go.
BuzzAlt, idzie ktoś po ciebie?
I Arianka tu kampi.
Dobra, panie. O.
Ja tu w krzaku byłem. Jezu, uciekaj! <laughs> No i on idzie znowu za bazaltem chyba.
Nie.
Nie!
Nie.
Jezu, nie!
Nie, nie idzie za mną.
Wydupiaj. O fuck.
Gdzie jesteście? Potrzebuję leczu, leczu.
Przy szaku robię generator, zaraz skończę go.
A ja robię tego, co ty robiłeś.
Ja jestem przy szaku.
No to nie słyszysz gena? Jest, no chodź tu do tyłu. No. Ja cię pierwszy wyleczę.
Dawaj.
Bo ja mam taki perk, że jak wyleczę, to dostaję Borroweda na 10 sekund.
No kuźwa, ale ma długą rękę.
O!
Jak jestem ranny.
To ja mam cię leczyć, czy nie?
Gdzie hak? Gdzie hak?
Słucham?
Nie wiem.
Gdzie hak?
To ja ciebie leczyć mam, czy nie?
Nie wiem.
Lecz, lecz. Wiesz, to jest taki perk nagle, nie? Że jak leczę się z kimś, to... O, i teraz mam Borroweda przez 10 sekund, a jak mnie wyleczysz, no to się wyłączy.
<gasps> Thank you, malinowy!
Ale taki fajny perk, ogólnie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, Bazik, ukrywaj się. Chodź gdzieś. Kurwa, czekaj, gdzie oni są? Tam są.
Tam przebiegli.
Dobra, chodź gdzieś do rogu. Do rogu pójdziemy, będziemy kręcić.
No.
O kuźwa, ale zdupiłem.
Bo będzie problem.
Tu chyba jest. Musi to być gen.
Jest, jest, ja go widzę przez ścianę.
O, tu jest.
Tu jest.
<laughs> Kuźwa.
Oni sobie jakoś poradzą.
Jest tu szafa?
Okej, zobaczę. Bo sobie odrodzę skrzynkę, wiesz?
Dobra.
Nie ma. Dobra, jebać. Tak kręcimy w dwójkę to.
Dawaj.
Uderzył mnie jeszcze. Jak znowu mnie będzie kampił dzwonek.
Nie, poszedł... Idziecie na siebie.
Gdzieś idzie.
Tak poszliście...
Wiem.
Skończmy gena, otwórz bramę i uciekaj i będziesz miał adepta zrobionego. Ja też zaraz adepta będę robił.
No, taki jest... Taki jest plan <laughs> właśnie.
Bo została mi ostatnia gościówka.
O kurwa!
O kurwa!
Paleta spalona. Siup. Aha, bo ja tą igraszkę cały czas mam.
Siup.
No nie, on idzie za mną!
O.
O, znalazłem igraszkę. No nie, no spierdalaj szmato, no ja pierdolę. Kurwa, co za smolkok pierdolony.
Smok.
Jeszcze przy tym genie, kurwa, co zacząłem grę. Super. Co za cham. I prostak, kurwa, stunelował mnie i teraz jeszcze... A. Szmata jedna.
Chłopaki, musicie tam zacząć innego kręcić.
No ja tu robię jakiegoś.
Widmo, kurwa. A, to jakiś, kurwa, cyrylicowiec jest pierdolony.
Cyrylicu.
No i zawsze tak grają.
Dobra, Arianka musi kręcić nowego, bo on kampi go.
Kogo kampi?
No, na generator.
Wali za mną.
No ja robię jakiegoś gena.
O Jezu, już wraca.
Mhm.
Ja pierdolę. Po ceńcu.
To Cyrigen jest?
Nie, gdzie tam Trigen? Tylko kurwa pilnuje.
Nie, dwa koło siebie są. Kurwa, skała.
Ja robię gdzieś na rąku. Koło kukły. No poszły.
Idiota.
Ja się boję, że on tu przyjdzie.
Nie przyjdzie, bo mnie goni.
Co nie żartuję? Jej.
Hopa mam. To jest kurwa.
O kuźwa, tam się ganiacie.
Co on zrobił?
Dogonię? Nie dogoni. Nie ma opcji.
Jedna brama otwarta. Tak, przy genie zrobione.
Co się stało? Co on zrobił? Ja otwieram drugą.
Są dwie koło siebie.
Śmiesznie, że w ogóle niewidki nie używa do doganiania, bez sensu.
Możesz biec tu, Jimmy, do mnie.
Potrzebuję, żeby ktoś przytankował. Arianka? Gdzie ty kurwa jesteś?
Aha.
No przy bramie.
A.
Kurwa. Nice.
No i kurwa wszyscy uciekną, tylko nie ja, no super.
Ej, dostał flashem jeszcze tym, co rzuciłem.
Czego się śmiejesz, fajo? Co? Ech.
Jak ci się podobało? Super.
Co kurwa?
Znów.
Chyba on jest pierdolnięty na łeb. Jedną osobę zabił tunelując, reszta mu uciekła i pisze, że easy. No kurwa mu chyba na łeb coś upadło. Tak mocno.
To Jimmy napisał easy.
Nie. On zaczął. Easy Noobs napisał.
Tak?
Czekaj.
No.
Umiem cyrlicę, zaraz wam pokażę.
Co?
No.
Super.
<laughs>
<laughs>
No, możemy kontynuować.
On zrozumie.
Znaczy nie, musimy kończyć odcinek akurat. No to tym super akcentem, takim oto elementem <laughs> zakończymy sobie ten odcinek.
Naukowym.
Ja wam bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszonka w następnych Elements.
Pa, pa.
Siema.
Jo.